Modlitwa do świętej siostry Faustyny, Jana Pawła II. Ty zaś, Faustyno, darze Boga dla naszej epoki, darze polskiej ziemi dla całego kościoła, wyjednej nam, abyśmy mogli pojąć głębie Bożego Miłosierdzia. Pomóż nam, abyśmy osobiście go doświadczyli i świadczyli o nim braciom. Twoje orędzie światłości i nadziei, niech się rozprzestrzenia na całym świecie, niech przynaga grzeszników. Do nawrócenia, niech uśmierza spory i nienawiści, niech uzdania ludzi i narody do czynnego okazywania braterstwa. My dzisiaj, wpatrując się razem z Tobą w oblicze zmartwychwstałego Chrystusa, powtarzamy Twoją modlitwę ufnego zawierzenia i mówimy z niezłomną nadzieją: Jezu, ufam Tobie.